Witamy Państwa serdecznie. Obie jedenastki właśnie rozpoczęły z numerem ósmym Jakub Michalczyk, z numerem dziewiątym Abate Lionel, z numerem dziesiątym. Pierwsza akcja gości. Dzisiaj w zestawieniu z numerem pierwszym Jakub Franciszek Lipka. Na rezerwie pozostają numer dwanaście Bartosz i przyjechali na pewno po punkty. Dobra postawa Wisły w pierwszych.
No na pewno no przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty, nie ma co ukrywać. My musimy szukać punktów w każdym meczu. Zdawaliśmy sobie sprawę, że tu jest e, ciężki teren, że tu się gra ciężko w Ostrowcu. Mimo wszystko e, walkę podjęliśmy, straciliśmy za łatwo bramki. E, no juniorskie, juniorskie bramki stracone. Gdzieś tam na pewno wyciągniemy po analizie z tego wnioski, ale te bramki po prostu straciliśmy za łatwo. No, jak się strzela e, bramki na wyjeździe i no to, no to mówię, nie, nie, nie można sobie dać strzelić czterech bramek w taki sposób.
No dwie to ewidentne błędy, no nieporozumienia między bramkarzem a, a zawodnikami spółki.
No dokładnie, tutaj akurat brakło komunikacji i te bramki no, naprawdę wyglądały komicznie, no, trzeba sobie to powiedzieć jasno, bo wyglądały komicznie, więc yy, no co, no, no wracamy bez punktów, ale, ale mówię, no mógł się ten mecz inaczej potoczyć, niestety yy, nie przywozimy nawet, nawet punktów.
Abate biegnie po piłkę, bierze tą piłkę, a zespół się nie cieszy. Chemii brakuje?
Nie, nie, to nie, nie, nie o to chodzi, tylko yy, tutaj wiadomo, no każdy już gdzieś tam pewnie był skoncentrowany na tym, żeby, żeby za chwilę, nie wiem, dać tą bramkę yy, na remis, tu no, tak naprawdę nie było bardzo się z czego cieszyć, bo, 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 bo nadal przegrywaliśmy, także, także myślę, że bardziej chodziło o to, żeby, żeby tą piłkę gdzieś tam szybko ustawić i, i, i zdobyć tą kolejną bramkę. No mówię, no nie udało się i, i walczymy dalej.
Abate. Podanie oderwane do Wyjadłowskiego. Wyjadłowski. Wyjadłowski. Już tak dobre przyspieszenie. Bełczowski. Rozpędza się Bełczowski. Podanie dołem. Mrągiel. Dobrze utrzymują się zawodnicy gospodarzy. Dumaniuk. Sandomierz tam już.
Kamil Bełczowski, znów upokorzy- upokorzyłeś swój klub były.
No tak, no strzeliłem bramkę, rozpocząłem, można powiedzieć, zawody dzisiejsze. Oczywiście cieszy, no gram dla K S Z O, więc chcę strzelać jak najwięcej bramek. No ale powodzenia życzę Wiśle, fajnie aby się utrzymała.
Oceń ten mecz.
Powiem tak, ciężko ocenić, pojechaliśmy w środę na Rudki, boisko, woda stała, nogi grząsko, yy, grząsko było, nogi troszeczkę, można powiedzieć, zmęczone. No i ten mecz tak się rozpoczął, że fajnie, wiadomo, roz, rozgrywaliśmy piłkę, ale brakowało tego czegoś. Uważam, że w tym meczu powinniśmy więcej wykorzystać jakiejś sytuacji, bądź tego ostatniego podania. No i mecz wyglądałby inaczej, a tak to nerwówka, bo Wisła też strzeliła na bramkę na dwa trzy. Udało się strzelić na cztery dwa, już trochę uspokoiło to grę. No ale teraz w środę puchar i idziemy dalej.
Na bramki.
Tak, ładne bramki.
Szczególnie na wrota tutaj.
Tak, tak, oczywiście, szczególnie na wrota. Fajnie nabiegł na piłkę, uderzył. I cóż, no bramka najważniejsza. Uważam, że tak, zasłużone, ale musimy jeszcze się skupić też na obronie i no nie możemy dawać przeciwnikowi aż tyle bramek, a tym bardziej u siebie na swoim stadionie.
Jadłowski. Z pięknego podania. Wężyk do Majdanewicza. Majdanewicz. Wojczowski. Wysoka świeca, natomiast nie wyszło to najgorzej. Brągiel. Teraz staranowany Kasper Stokłosa.
No, ciężki dla nas mecz. E, można powiedzieć, że, że były to dla nas derby, wiadomo. E, pie, pierwsze minuty Ostrowiec e, kontrolował grę. My star- staraliśmy się zła- złapać swoje tempo gry. E, próbowaliśmy skontratakować, ale niestety na początku meczu to się nie udawało. Po straceniu bramki na jeden zero ostatnie dziesięć minut podeszliśmy wyżej i spowodowało to, że mieliśmy jakieś sytuacje, ale niestety nie udało się nam zamienić to na bramkę. No, w, w szatni wszyscy byli zmotyw- zmotywowani, żeby wyjść na boisko, bo widzieliśmy perspektywę, że można ten mecz wygrać. Niestety bramka na dwa zero, no mówię, no, mogła podciąć nam troszkę skrzydła, ale odrobiliśmy szybko na dwa jeden. Byliśmy na takiej na fali, yy, gdzie mogła nas wznieść na to, że mogliśmy to zremisować albo nawet wygrać, ale niestety błąd indywidualny i kontratak i bramka na trzy jeden yy, spowodowała to, że znowu musieliśmy odrabiać aż dwubramkowe prowadzenie. I potem znowu się powtórzył taki sam schemat, że wyrównaliśmy, na, yy, strzeliliśmy gola na trzy dwa i niestety znowu kontratak, dostaliśmy bramkę na cztery dwa. Do końca walczyliśmy, oddaliśmy całe serducho, Ka- każdy, nawet osoby, które weszły z ławki, dały siebie wszystko. Niestety no, zabrakło.
Z czego te błędy wynikały, wynikły, wynikały, wyniknęły?
Ciężko powiedzieć, bo wiadomo, nie jestem w głowach takich, co, co te błędy popełnili, ale myślę, że mógł być to jakiś moment takiej dekoncentracji, albo jakiś taka, no, albo też były, były też momenty gorszej komunikacji, tak.
No chyba zabrakło komunikacji.
I myślę, że to spowodowało, że były takie właśnie błędy indywidualne.
Patrzmy. Nawrot blokuje to zagranie. Tym razem Stokłosa, ale ponownie zablokowany. Ki opanował piłkę Chorolski, otoczony przez trzech zawodników, oddał ją do Sudego. Troszeczkę
Na początku oczywiście chciałem pogratulować. I prawdę mówiąc, wygrała dzisiaj drużyna, która stworzyła więcej sytuacji, lepiej operowała piłką. My mieliśmy plan swój na ten mecz, nie zrealizowaliśmy go. Niemniej jednak taka najbardziej newralgiczna sytuacja miała miejsce w tym czasie, w którym zostałem ja wykluczony z gry z, z ławki trenerskiej za podobne opuszczenie strefy technicznej. Możliwe, że tam metr wyszedłem. To, to, to jest możliwe, nie wiem, bo nawet nie wiem, w którym byłem miejscu. Ani nie było tam ani wulgaryzmów, ani nic. Może zbyt impulsywnie zapytałem, dlaczego nie było karnego. Bo w mojej perspektywie akurat Abate przy niefrasobliwości obrońców, bo pozwolili mu tam naprawdę na dużo w szesnastce, wyszedł sam. No jakby nie to, że go sfaulowali, no to pewnie by uderzył do bramki. To był taki kluczowy moment tego spotkania, niepodyktowany rzut karny. I chciałem wrócić do początku. To po całym meczu no, wygrała lepsza drużyna, to nie ulega wątpliwości. Stworzyli sytuację. No a do bramek, które traciliśmy, to dawno nie widziałem, żebyśmy, żebyśmy czy jakikolwiek zespół tak łatwo, w tak prostych sytuacjach do, dla zawodników e, tracił bramki. Personalnie tutaj nie będę tego ruszał, ale, e, ale pod tym względem no w ogóle zawiedliśmy i, i wypra- wypada przeprosić kibiców za to, a jeżeli chodzi, pan powiedział, że, że to był fajny mecz. No dla kibiców na pewno, jak pada sześć bramek, to dla kibica na pewno jest to dobry mecz. Jeszcze były jakieś strzały do bramki, była poprzeczka z naszej strony jeszcze Abate, więc do oglądania był to fajny mecz. Jednak jak ja jestem trenerem i przyjeżdżam na Ostrowiec i prezentujemy K S Z O trzy bramki, no to nie da się stąd wywieźć punktów. To jest drużyna za dobra, za dobrze poukładana, żebyśmy, żebyśmy mogli coś zapunktować. Jeszcze dwa słowa. Chłopaki walczyli dzisiaj, myślę, ile mogli. Zostawili dużo zdrowia na boisku. Chcieliśmy przerwać tą serię, bo K S Z O przegrała tylko z Wieczystą tutaj. Tak z takim postanowieniem przyszliśmy. No niestety życzę wam wszystkiego najlepszego, a my będziemy w każdym meczu próbować punktować i mimo tej sytuacji, w jakiej jest drużyna, bo to przecież Każdy wie, że po rundzie mieliśmy dziewięć punktów. Będziemy w każdym meczu starać się walczyć i próbować punktować, nie bądź, nie być świętym Mikołajem, tak jak dzisiaj, i może tu będzie grać prościej, a jeszcze może będziemy w stanie zdobyć trochę punktów w tej lidze.
Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Dziękuję trenerze za gratulacje. Uważam, że gratulacje zasłużone. Niemniej jednak naprawdę spodziewaliśmy się tutaj trudnego meczu z taką dziwną drużyną, bym powiedział, bo, bo zespół Wisły Sandomierz po naszych analizach wynikało, że im gra z zespołem, który jest bardziej nastawiony na grę kombinacyjną, pozycyjną, po prostu robi te punkty. Chociażby ostatni mecz z Unią czy z Cracovią i te bramki, które zespół z Sandomierza strzelał, tak naprawdę są bardzo charakterystyczne dla tego, dla tego zespołu i naprawdę miałem, miałem pewne obawy co do tego, jaka będzie ta energetyka tych pierwszych dwóch, trzech piłek po tym długim wybiciu bądź zebraniu drugiej piłki. Uważam, że w pierwszej połowie zachowywaliśmy tą sterylność taką w grze i, i było dużo fajnych momentów, gdzie nie musieliśmy się wdawać po prostu w, w przepychankę, w taką, taką grę fizyczną. Dużo było kultury gry, natomiast mało sytuacji. Uważam, że po przedostaniu się za linię pomocy brakowało tej dynamiki, ale biorę to też na karb tego, że graliśmy trzy dni temu mecz praktycznie w podobnym składzie i mimo, i to trzeba podkreślić też, że mimo tego, że już do pełnej jakby pełni zdrowia wrócili co niektórzy zawodnicy, jeszcze ich dyspozycja taka faktycznie meczowa pozostawia wiele do życzenia i tutaj nad tym będziemy faktycznie teraz pracowali, nad regeneracją, bo za, za cztery dni czeka nas następny mecz. Mam też trochę zastrzeżenia co do tej drugiej połowy, bo zarządzanie samym tym właśnie wynikiem i tymi wydarzeniami, bo i z tymi fazami meczu tak naprawdę było, uważam, na dość niskim poziomie. A to, że mecz fajny dla kibica, to, to czy to, że jakość ma ten zespół, no to właśnie świadczą chociażby te sytuacje, że jak już włączaliśmy tam ten trzeci, czwarty bieg, właśnie po tych też kontratakach, to, no to łatwo zdobywaliśmy te bramki. Wiadomo, łatwo strzelone bramki podwójnie można powiedzieć cieszą. Martwi oczywiście kolejna rzecz, bo Bo nie chcemy tych bramek tracić na własnym boisku. Wiemy, jaka, jak, jaką wartość ma nasza linia obrony i dzisiaj, ale, ale to dzisiaj się taki mecz pokazał wyraźnie, że to nie tylko gra czwórka obrońców i bramkarz, tylko inne formacje też muszą ciężko pracować na to, żeby, żeby tych sytuacji było tyle, co, co zespół Wisły Sandomierz ma chociażby w pierwszej połowie, bo uważam, że pierwsza połowa z punktu widzenia tego, co mieliśmy realizować, jeśli chodzi o grę defensywną, no to, no to było okej, bo tam chyba Kuba Burek miał raz piłkę w rękach i to, to nie był groźny jakiś bardzo strzał, natomiast reszta było faktycznie bardzo, bardzo dobrze to rozwiązywane. Natomiast druga połowa Pozostawiała wiele do życzenia, ale to w poniedziałek wrócimy, teraz niech chłopcy wypoczywają, w poniedziałek wrócimy do, sobie do analiz i będziemy się zastanawiać, co, co można zrobić lepiej w następnych meczach, a w następny mecz kolejne derby, czyli z Koroną w Pucharze. Dziękuję.
Lipka, długa piłka do Czerniego. Do Konstantina Czerniego zagrać. Jarzynka.
Państwu informację, że od czterdziestej szóstej minuty na boisku pomarańczowych w miejsce Fryderyka Janaszka pojawi się Kostia Czerny.
Cichoń i Brągiel. Majdanewicz. Nawrot! Nawrot i dwa do zera! Uderzenie z pierwszej piłki lewą nogą. Ależ ładnie włożył się do tej koniki. Panował ją. Majdanewicz ma szansę na dobre dogranie. Założona siatka. Jeszcze Majdanewicz. Uderzenie. Wieczysta Kraków. Co gra stąd trzema punktami w tej rundzie. Zbyt. Przedziera się Abate. Abate. Zablokowany w ostatniej chwili jeszcze Łuciński. Burek. Będzie poprawka i jest bramka dla Wisły Sandomierz. Tym razem bez spalonego na raty zawodnicy Wisły, ale bramka kontaktowa i tutaj na pewno jeszcze będą emocje w tym meczu. Cały czas Michał Nawrot obrócił się z piłką w swoim stanie. Czy dojdzie do tego Majdanewicz? Tak, doszedł. Natomiast Abate. Abate. Ależ technikę ma ten zawodnik. Balansem ciała gubi tutaj kolejnych zawodników. Abate. Abate. Abate! Sędzia nie wskazuje na jedenastkę. Piłkę przy każdej możliwej okazji, bo z niczego może tutaj zrobić coś. Tymczasem czerwona kartka od sędziego dzisiejszego spotkania dla kogoś z ławki trenerskiej Wisły. Jak się okazało, czerwona kartka dla trenera Wisły Sandomierz, natomiast szczerze, no taka kontrowersja. Gawron. To ostro Kasper. Sudy do Michalczyka. W ofensywie to Michalczyk zgubił dwóch. Piłka do Brągiela. Środkowanie Brągiela.
Majdanewicz. Majdanewicz lewą nogą to i cross na prawą stronę. Zdyb powalczy o piłkę z Bieniem. Majdanewicz, kolejny raz tutaj wysoko ustawiony Majdanewicz. Abate, Abate i Mężyk. Mężyk. Podanie do Kościółka, Kościółek szesnasty metr. Nie chciałbym być teraz w skórze Mężyka z tą żółtą kartką, a Abate z każdą minutą się tutaj rozkręca i widać, że on będzie szukał tych pojedynków jeden na jeden z Mężykiem. No popatrzmy. Jarzynka. Osiągnęli swój cel zawodnicy K S Z O. Dobrze zrobił to Pawlik. Teraz K S Z O naprawdę dobra sytuacja. Brągiel. Brągiel na długim słupku jest Zdyb, jest trzy do jednego. Ładna akcja K S Z O od samego początku. Wyjście spod pressingu Wisły.
Z numerem czterdziestym siódmym w ekipie pomarańczowo-czarnych.
Strzelca bramki. Z piłką. Zawodnik, który przyszedł tutaj z grą. Teraz bramka! Marcin Sudy z najbliższej odległości. Dobre zagranie z rzutu rożnego. Ponownie nawrot. Prostopadła piłka. Czerni. Głowę widzi tam Brągiela na lewej stronie. Wyprowadza akcję środkiem pola Wisła. Jakub Szczepan. Zdyb i Sudy. Przepraszam. Sudy. Nogą. Jakub Wódz na prawo. Pędził za piłką Zimnicki. Czarnogłowski. Nie najlepsze podanie. Pacuś Pacuś tej presji Zimnickiego. Czerni. Podolski. Abate. Chciał obraca się na raz. Stracił piłkę. Zimnicki. Majdanewicz między nogami do Zdyba. Zdyb. Zgrywają do Czerniego. Czerni ładnie sobie przerzucił. Pawlik, Pawlik! Gol! cztery do dwóch! No ależ to zrobili zawodnicy K S Z O. Naprawdę wydawało się, że z tej sytuacji nie bramki, no na pewno cieszy to tych, którzy obserwują karierę tych zawodników od lat.
Świętokrzyskiej. Czwarta bramka ekipy Rafała Wójcika i na minutę trzydzieści sekund regulaminowego gry przed końcowym gwizdkiem sędzia oznaczone zawody prowadzi już cztery do dwóch, a strzelcem
Chociaż w przypadku Zdyba, w przypadku to ciężko mówić o latach, bo to zawodnicy, którzy tak naprawdę Czerni. Czerni.
Derby świętokrzyskie pomiędzy
Się na nogach Adriana Dziubińskiego. Czarnogłowski wybija. Tak. Za protesty do Korolskiego.
Jeszcze jedna dobra bramka z cyklu tych podłożonych.
Korolski. Urwał się Zimnicki. Z tyłu Majdanewicza. Abate. Traci piłkę przed polem karnym Abate. Majdanewicz.
Sześć minut doliczył do tej drugiej połowy prowadzący to spotkanie arbiter Gerard Gawron.
Nawrot. Ładny nawrot.
Dwie minuty.
Czerni! Zdyb ciągnie sam prawą stroną Zdyb. Cały czas Zdyb. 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 Uderzenie. Bożencem pięć bramek.
Do jednego szybka kontra zespołu gospodarzy.
No ale liga to liga.
Jakub Pawlik do Daniela Brągiela. Ten zagrywa
No i ponownie ma szansę Zdyb.
Pawła Słowa bramkarzem Stefanem Czarnogłowskim piłkę do...
Długa piłka do Abate. Ten przyjął ją na klatkę. Abate! Poprzeczka!
Otrzymał czerwoną kartkę w trakcie tej drugiej połowy.
Nie najlepsze zagranie.
Tam mocno protestował przeciwko decyzji arbitra pana Gerarda Gawrona, bo Abate został dośrodkowanie.
Jeszcze uderzenie z dystansu. Zablokowane i Jakub Kościółek, lewa noga, podcięta piłka.
Tam jest bardzo ciasno, bo mnóstwo zawodników na kilkunastu metrach kwadratowych teraz.
Skakał Sudy.
Jeszcze Sandomierzanie, jeszcze jedna wrzutka wybija.
Jeszcze jedno dośrodkowanie.
Minuty na sekund gościom, czy ta sztuka się uda. Zobaczymy, zobaczymy do Sandomierza. Ta sztuka udała się w kolejnym sezonie.